Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek całkiem inny, niestety nie z nadwody, a z domu. E, niestety warunki zdrowotne nie pozwalają na to, żeby wybrać się nad wodę, e, więc chwilowo zostaję po prostu uziemiony. E, no ale jest to okazja do nagrania ciekawego odcinka, który chciałem nagrać już jakiś czas temu. Mianowicie, ile razy od kumpla słyszałeś, e, słuchaj, e, masz e, złe łączenie fluorokarbonu z plecionką, dlatego straciłeś rybę, dlatego ci to wszystko strzela. E, Kochani, pokażę Wam to, jak to naprawdę wygląda. Weźmiemy sobie wagę, zamontujemy to wszystko, te węzły, sprawdzimy, jaką wytrzymałość to wszystko ma. A to wszystko po to, żeby nikt więcej nas nie okłamywał, bo w wielu źródłach wędkarskich, e, czasami nawet bezwiednie, e, zostajemy oszukani, że ten węzeł jest najlepszy albo tamten jest najlepszy, a okazuje się, że e, nawet na najlepszym węźle marketingowo e, wszystko nam po prostu strzela i wszystko się rozwala. Będziemy używać konkretnych plecionek i konkretnych fluorokarbonów. Dlaczego? Ponieważ na przykład plecionka trzynastosplotową będzie wiązana troszeczkę inaczej niż plecionka ośmiosplotową. A dlaczego? Też Wam to pokażę. I udowodnię po prostu, dlaczego tak się właśnie dzieje. Kochani, będziemy używać plecionki ośmiosplotową od Sufixa, fluorokarbonu też od Sufixa i plecionki trzynastosplotową od Sufixa. Dlaczego wiążemy to wszystko inaczej? Dlaczego e, powinniśmy używać konkretnych węzłów i tak dalej? O tym za chwilę, ale zanim zaczniemy, zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału i zaczynamy. Pierwszym zagadnieniem, jakie powinniśmy poruszyć, jest to, e, jakich węzłów w ogóle będziemy używali. Będziemy używać węzła Alberto, będziemy używać węzła e, zderzakowego i F G. To są trzy popularne dosyć węzły. E, F G jest bardzo popularny przy łowieniu e, na przykład na casting. E, Bardzo wielu castingowców e, zna ten węzeł, więc myślę, że na pewno go do, też doceniają. E, I dlaczego używamy na przykład węzłów różnych w momencie, kiedy zmieniamy rodzaj plecionki? Ponieważ plecionki mają różną wytrzymałość na przecieranie. Im więcej splotów, tym mniejsza ta odporność na przecieranie i o tym wszyscy wiedzą. Więc powinniśmy zastosować też inny węzeł, ponieważ będzie nam to wszystko strzelało zamiast na fluorokarbonie, zawsze na plecionce. A tego nie chcemy. Nie chcemy, żeby osłabiał się nasz zestaw, nie chcemy tracić ryb przez e, właśnie nieumiejętne e, zawiązanie tego wszystkiego lub po prostu e, niechlujne zawiązanie. Pamiętajcie, e, im bardziej dokładny jest węzeł, tym jest lepszy. A rodzaj to już za chwileczkę wszystko Wam pokażę. Przejdźmy teraz po prostu na matę i tam powiążmy kilka węzłów.
Na pierwszy ogień weźmy sobie węzeł zderzakowy, bardzo popularny wśród młodych wędkarzy, bardzo często przez nich używany i to właśnie on został mi polecony ostatnio przez mojego kumpla, który stwierdził, że za bardzo kombinuje z węzłami. No ale wróćmy do węzła. Kochani, składamy sobie fluorocarbon i plecionkę razem, tworzymy pętlę i owijamy fluorocarbon razem z plecionką. Na oko niech będzie na razie pięć razy. Każdy z tych węzłów jest wykonany teraz typowo pokazowo. Węzły, które będą wrzucone na wagę, oczywiście będą miały poprzypalane końcówki, będą zawiązane z jak najwyższą starannością, aby nie miały słabych punktów. Zaciągamy sobie całość i tak samo wykonujemy tą czynność z drugiej strony na fluorokarbonie. Czyli pętla i owinięcie całości tyle samo razy, co plecionki wokół fluorokarbonu. To się troszkę rozjeżdża, więc e, mimo wszystko każdy węzeł tak naprawdę potrzebuje troszeczkę wprawy. A chcąc pokazać Wam to na e, ekranie, nie jest to wcale takie proste. I zaciągamy całość. Tworzą nam się dwa słupki, dwie baryłki, które, jak nazwa wskazuje, powinny się zderzyć. I zaciągamy całość. Oczywiście fluorocarbon lubi wodę, więc wszystko ślinimy. Weźmy sobie teraz na ogień węzeł Alberto, czyli taki bardzo popularny, bardzo go lubię, bardzo często go używam. Składamy fluorocarbon na pół, bierzemy naszą plecionkę, wkładamy w tą pętelkę, która się taka wytworzyła poprzez zgięcie tego fluorokarbonu. Łapiemy to u góry i owijamy, zjeżdżając nawojem w dół. Im cieńsza średnica, tym więcej razy. I zaczynamy podjeżdżać do góry, bez żadnego przekładania, bez niczego, po prostu jeden nawój na drugi i pomiędzy zwoje wkładamy e, kolejne zwoje, jadąc plecionką w górę.
I teraz ważna sprawa, w tą samą stronę, w którą wychodzi plecionka główna, wkładamy naszą końcówkę tematu. No właśnie w ten sposób. Oczywiście ślinimy lub moczymy i zaciągamy całość. I powstaje nam kolejna baryłka. Węzeł F G to jest właśnie ten węzeł, o którym chciałem wam, który chciałbym wam po prostu przedstawić. Owijamy sobie końcówkę plecionki na małym palcu. Bierzemy nasz fluorocarbon. Składamy w krzyż i owijamy. Najpierw o dolną krawędź, teraz o górną krawędź. Po prostu kręcimy taką ósemkę wokół plecionki, którą mamy zablokowaną, albo tam na szczytówce, albo na szpuli i na małym palcu. Kręcimy te ósemki dosyć ciasno, aby nie rozłaził nam się po prostu ten, ten cały węzeł. Powinno to być dosyć fajnie ciasno zawiązane, aby też potem nie zluzował nam się podczas rozciągania. Tych ósemek powinno być naprawdę dużo, minimum dziesięć, nawet piętnaście. Węzeł powinien być długi, on jest właśnie o tyle fajny dla castingowców, że jest długi, ale za to wąziutki i bardzo mocny. Więc też przechodzi przez plecionki, przez przelotki w momencie, kiedy chcemy rzucać gdzieś tam pod krzak, spod, spod nóg oczywiście, na krótkim dyszlu. Gdy już mamy te ósemki pociągnięte, ściągamy resztę tego tematu z palca, łączymy sobie fluorocarbon z, naszym, z naszą plecionką główną i zaczynamy owijać pętle, które nam zblokują cały ten węzeł. Czyli owijamy i plecionkę, i fluorocarbon i przekładamy w pętlę. Raz. I tu już mamy taki pomocniczy, który, e, węzełek, który zablokuje nam całość, żeby się nie rozplątała. A teraz możemy zrobić podwójne węzły. Raz i dwa. I takich, takich węzłów powinniśmy też wykonać e, dwa do trzech. Wrzućmy sobie teraz wszystko na wagę i zobaczmy, jak to będzie wyglądało tak naprawdę, bo węzły mamy już powiązane.
Zacznijmy od węzła zderzakowego. Ostatnie sprawdzenie i naciągamy wszystko w dół. I waga pokazuje niecałe pięć kilogramów, więc niewiele. Przejdźmy do następnego węzła. Teraz mamy węzeł Alberto. Oczywiście plecionka ośmiosplotowa. I waga od razu idzie dalej. osiem i pół kilograma. Przejdźmy teraz do F G. Węzeł F G. Oczywiście wszystko zamontowane liniowo, aby nie było dodatkowych słabych punktów. I naciągamy w dół. Wynik raczej nie będzie zaskoczeniem, powinien osiągnąć tyle samo, co mniej więcej węzeł Alberto i tyle osiąga, praktycznie osiem i pół kilograma. Ale co jeżeli mamy plecionkę, e, trzynastosplotową? Więc spróbujmy teraz. Najpierw węzeł Alberto na plecionce trzynastosplotowej. I tutaj niestety pęka wszystko już przy sześciu kilogramach, więc zobaczcie, jak duża różnica jest między zastosowaną plecionką. A teraz węzeł F G na plecionce trzynastosplotowej. Oczywiście długi węzeł, zawiązany, wszystko zamocowane liniowo, końcówki poprzypalane i jedziemy w dół. I robi się grubo. Zobaczcie, jak ważny jest węzeł. osiem, dziewięć kilogramów. I waga pęka przy dziesięciu kilogramach i dwudziestu czterech gramach. Także kochani, zobaczcie, jak ważny jest dobry węzeł, jak ważne jest dobre zawiązanie. Czas na małe podsumowanie. Węzły, które żeśmy nawiązali, okazywały się bardzo podobne, a potem jednak już nie za bardzo. Wystarczyło zmienić rodzaj plecionki przy tej samej średnicy. Nagle wszystko zrywało się dużo, dużo szybciej. Od, zamiast uzyskać około dziesięć kilogramów, uzyskaliśmy maksymalnie troszkę ponad połowę. Kochani, pamiętajcie, żeby iść własną ścieżką i, i nie tylko opierać się na tym, co ktoś mówi, bo na przykład węzeł zderzakowy, który został mi zaproponowany jakiś czas temu przez mojego kumpla, powiedział do mnie: słuchaj, ty za bardzo kombinujesz, weź sobie węzeł zderzakowy, to jest e, świetny, niezawodny węzeł. Mówię, nie, no to jest niemożliwe, bo Ten węzeł nigdy nie był dobry tak naprawdę. On się może fajnie sprawdza przy jakimś tam łączeniu fluorokarbonu z żyłką ewentualnie i tak dalej, ale na pewno nie będzie się dobrze sprawdzał na takich łączeniach, jakie na przykład ja wykonuję przy łowieniu na przykład sandaczy. Na węzłach takich jak F G wyciągam sumy, na Alberto też sumy wyciągam, chociaż Alberto zazwyczaj używam właśnie przy ośmiu splotach, a F G przy trzynastu splotach. Także kochani, na temat węzłów wiecie już dużo właśnie przez to, że udowodniliśmy to sobie wagą, więc pamiętajcie o tym jeszcze raz. Im węzeł jest lepiej wykonany, im bardziej starannie, im bardziej przypalone oczywiście końcóweczki, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie na niechluja, bo potem możemy sobie pluć w brodę przez to, że straciliśmy piękną rybę. Kochani, myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Niestety sorry, ale nie jestem w stanie po prostu nagrać dla Was nic więcej. Moi drodzy, zapraszam Was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!